Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak pięknie i słonecznie. No trochę chmur, ale więcej słońca niż chmur, nie?
Tak, chodź.
Znaczy, no nie, więcej chmur niż słońca, ale <laughs> ilekolwiek słońca by nie było, to jest szczęście. Moi drodzy, takie powiem wam małe plusy wynajmowania domu z councilu, który później możecie kupić za bezcen tak naprawdę. No to zobaczcie, zmieniany daszek, a wy nie ponosicie żadnych kosztów. Także super. Nie, Radosław?
Ale jakie paskudne te, te dachówki są, zobacz. To jest naj, najtańszy sposób w
Ach. No, paskudne, nie paskudne. Ja wiem, czy takie paskudne ładne.
Brzydkie, strasznie.
Przestań, będzie ciepło i nic nie będzie im na pewno ciekło. Ładne. Jakbym miała zmieniać, bym nawet na takie <laughs> zmieniła.
No nie wiem.
E, także tak to wygląda, że jeżeli wynajmujecie mieszkanie od councilu, e, po jakimś czasie je możecie wykupić tak naprawdę za bezcen, bo większość pieniążków, które płacicie im na wynajem, po prostu jedzie tak, zwan-, tak jakby na wasze konto. I na przykład bardzo dużo osób robi tak. Wiecie, wynajmuje te mieszkania i czeka, aż jeszcze wymienią albo kuchnię, albo okna, albo coś. No i wtedy takie już naprawdę, wiecie, największe wydatki mają za sobą i kupują po prostu takie mieszkanie, co wcale nie mówię, że jest głupie, można powiedzieć, że wręcz mądre. O. McDonald's, moi drodzy, zamknięci, ale zobaczcie na te wszystkie samochody. Oczywiście tam drive-thru jest, a mało tego, do środka mogą wejść, e, kierowcy tak zwanych take away albo delivery guys, czyli ludzie, którzy dostarczają jedzenie i chyba było ich siedmiu. Także McDonald's, tak nie można, ale można, także ale chodzi o to, że McDonald's kasę łupie.
Czyli nie można, ale można.
W Anglii to już zupełnie, nie? Masakra, dobra.
Nie wiem, czy w Polsce też są dwadzieścia cztery na siedem McDonaldy?
W Polsce też chyba są. W Zielonej Górze był chyba dwadzieścia cztery na siedem McDonald's.
Nie wiem, właśnie nie pamiętam.
I przy stacjach benzy-, benzynowych, y, też są. Jezu, ludzie kuchnię sprzątają, jak mnie to drażni. Dobra.
Jak co?
Kuchnię sprzątają. No a tutaj, gdzie zmierzamy, też zobaczcie, ile ludzi. A idziemy do B and M, moi drodzy, bo chcę kupić spray. <laughs> A że ładna pogoda, to od razu wykorzystałam męża na spacer. Co nie?
Tak, bardzo dobrze.
W sumie to nawet mąż zaproponował. No, aż się sama też zdzi-, no, aż się zdziwiłam sama.
Uuu, przyznałaś się. O, wow, się chyba popłaczę zaraz. Jestem taki romantyczny.
Ojej, ojej. A ktoś się wczoraj pytał, gdzie małżonek, że małżonka w filmie nie ma.
W pracy.
No w pracy. O nie wiem. Jakby to było takie dziwne. Przecież ty nie jesteś zawsze, zawsze ze mną w filmach, nie?
Ale to nie jest mój vlog, tylko twój.
No tak, ja rozumiem, ale wiesz, to jest nasz vlog tak naprawdę przez ostatnich dwa lata.
Ja jestem, ja jestem ukrywający się.
<laughs> A.
Jestem poszukiwany, poszukiwany.
No nauczyła się ostatnio piszczeć. No wiecie co? To już normalnie przychodzi ludzkie pojęcie. Czemu ty piszczysz? Albo jak ja pójdę na górę, to za mną piszczy, albo jak Radek właśnie, widzicie, wyszedł do sklepu, to piszczy. Nigdy tak nie robiła. A tutaj zobaczcie już brateczki, ale same takie olbrzymie. Nie lubię tych takich dużych. Ale już zaraz, za chwileczkę.
I'm an old school man. I only wanna fall in love once with an old school girl. Old school girl, old school girl. When I
No normalnie piszczy jak szalona. Akurat włączałam kamerę, przestała, ale masakra. To nie pan.
To tak się... Tak się nie robi. Co robi?
Obiad tobie, knedla z bułek czerstwych.
To już na świeże bułki nie zasługuje?
Nie, zasługujesz na, na knedla z czerstwych bułek, żeby się bułki nie marnowały.
O. No i to jest właśnie to. Bagietka ma już trzy lata, leży w szafie i można ją z... <laughs> w każdej chwili zeżreć.
I jakie trzy lata, nie przesadzaj.
No dwa i pół. Ale bagietek, bagietki nigdy nie wyrzuciliśmy, nie? To co kupiliśmy.
Nie, bo robimy bułkę tartą.
Także będą knedliczki mojej, od mojej Pepiczki. O, jak, jak się uczy, w Czechów mówi?
Nie wiem.
Dobre rano! Tak?
Nie wiem, nigdy nie byłam.
Nie byłaś w Czechach nigdy?
Nie, nie, nie zasłużyłam na to widocznie.
Jak to nie byłaś w Czechach?
No srak to, nie byłam. No gdzie byliśmy?
Byłaś w Czechach.
No z Markiem wtedy, tak byliśmy.
No.
Ale to byliśmy tylko na tych, na termach, na basenach.
To nie byliśmy nigdy razem w Czechach?
Nie, dlatego chciałam jechać do Czech i nie chcesz mnie zabrać.
O matko boska, Częstochowska. No to muszę cię zabrać do Czech. Albo do czterech nawet.
Wolałabym do czterech.
Mm. Wiesz co? Anglicy robią bread pudding. I dla mnie to jest paskudztwo.
No jest też przepis, a myślałam, że lubisz.
Nienawidzę.
Yy,
Dla mnie to jest takie dość chore.
to jest, bo to jest dlatego, że to jest z bułką czerstwą, a bułkę miałam tylko bagietkę z sezamem, także będziesz miał knedla z sezamem, ale spoko, przeżyjesz.
A jak to wygląda fajnie. Popatrz.
No nie wygląda fajnie, wygląda.
No jak nie wygląda? No to, to, to przed chwilą była bułka tarta. A teraz już jest ciasto.
Nie było bułki tartej, była bagietka.
Super. No, bagietka tarta.
Ale też dodałam do tego oczywiście, Radek, yy, mąkę.
Jajko.
Jakie jajko? Mąkę, drożdże i wodę!
Bez jajka?
Kuźwa piekarz z wykształcenia.
Przepraszam, piekarze knedliczków nie robią.
Nie robią. A czemu taki mój języki od razu?
Nie robią.
Co ty?
Bo Czechy to od razu mi się góry przypominają i tak.
No.
Nie robią i nie będzie.
Dobra, odstawiam to do dużej miski, przykryć ściereczką i niech rośnie, a w międzyczasie zabieram się za gulasz.
Mm, mm, mm. Ale będziemy jeść, co?
No będziesz.
A ty co będziesz jeść?
Nie wiem, jeszcze śniadania nie jadłam.
Co ci zrobić na śniadanie?
Nic.
Paprykarz?
Na diecie jestem, przeżyję. Kuźwa! A mamy rybę mrożoną?
Co się stało? Mamy?
Wiesz, że w tym jest paprykarz do zrobienia. Można zrobić swój paprykarz i ponoć jest pyszny. Ola mówiła, że jest przepyszny.
Eee, no to trzeba zrobić.
No, chyba zrobię.
No mamy paprykę, nie? To paprykę trzeba?
No kupiłam dzisiaj. No na pewno do paprykarza.
Do paprykarza trzeba... Paprykarza trzeba paprykę?
Albo pomidory.
Pomidory nam...
Jezu, jak ja nienawidzę, jak ty mi włączasz światło tutaj.
Nie wiem, czy mamy.
Po co ty włączasz te przebrzydłe światło tu?
Kupić dzisiaj żarówki LEDowe białe?
Nie, to jest przebrzydłe. Po co ty, po co chcesz kupować żarówki, jak będzie inna kuchnia za kuźwa nie wiadomo kiedy.
No, dlatego chcę kupić żarówki, żeby było na teraz.
Dzisiaj przeczytałam, że prawdopodobnie Anglia wróci do normalności mniej więcej jak... E, pewnie tak.
Ja nie wiem, czy mikrofonu nie zakrywałem cały czas.
Że Anglia wróci do normalności mniej więcej jak zaszczepią wszystkich vulnerable.
Czyli lada dzień.
Czyli oczekują, oczekują, że lato będzie normalne, ale ja to zawsze mówię, lato będzie normalne, później znowu będzie cisza, święta będą normalne i od stycznia znowu się zacznie.
Ale spada już, nie?
Wtedy zwalniają, jak gospodarka może nadrobić.
Mm.
Okej, bye!
I tak jak ja śpiewałem w tej piosence.
Nie.
It's the end of the world as we know it.
Idź, idź, nie śpiewaj.
Proszę?
Idź, nie śpiewaj już.
Idź i nie śpiewaj. Wow. Tak moja żona traktuje moje zdolności artystyczne. Idź i nie śpiewaj, bo będzie padać deszcz.
Bye! Bye!
Oh, no. Hand in hand like left, right, left, right, oh.
No, moi drodzy, jest knedel już gotowy i tutaj gulasz też już gotowy, także nakładam Radosławowi. Moi drodzy, ja jestem y, już w domu, ale przychodzę do Was z takim pytaniem. Już też zadałam to pytanie na Instagramie. Jeśli mnie nie obserwujecie, to Was zapraszam do obserwacji Uuu, mnie na Instagramie Jolka G siedemdziesiąt osiem. Tam dużo częściej się udzielam, chociaż nie zawsze, może nie, może, może cofnę to, bo nie zawsze się tam udzielam, ale nachodzi mnie ostatnio. Jak wiecie, ja jem mięso, znaczy okej, jem rybę, no to jem mięso, ale z mięsa jem tylko rybę. I powiem Wam tak o, mówiłam Wam, że cały czas myślę o mięsie ostatnio. Później się okazało, że miałam bardzo silną anemię. Badania już są niby w normie. <laughs> Ja cały czas myślę o mięsie, po prostu myślę o mięsie i takie chcę jeść, że aż mi się czasami chce płakać. Ale na samą myśl o tym, że miałabym to mięso zjeść, I myśląc o cierpieniu zwierząt, to chce mi się jeszcze bardziej płakać. I to po prostu jest błędne koło i nie wiem zupełnie, co robić. Wiecie, ja zawsze byłam za tym, żeby słuchać swojego organizmu. I jeżeli mój organizm mi mówi, że chce mięsa, no to widocznie go potrzebuję. Ale tak jak właśnie przed chwilą powiedziałam, na samą myśl o tym, że miałabym to mięso zjeść, to robi mi się po prostu niedobrze. I co wy na to? Co mi poradzicie? No zupełnie nie wiem, co mam robić. Dzisiaj robiłam Radosławowi gulasz, w ogóle jest godzina, wiecie co? Jest godzina osiemnasta, a ja jeszcze nic nie jadłam. Ale robiłam Radosławowi gulasz i tak mi się strasznie chciało tego mięsa. Ten zapach w ogóle, no po prostu, zapach mięsa ogólnie mi się cały czas podobał. Zawsze mi się podobał, znaczy zależy jakie mięso, ale przeważnie mi się podobał. Ja Wam mówiłam, że ja po prostu przestałam jeść mięso właśnie ze względu na to, jak traktowane są zwierzęta, zwierzęta, po prostu ze względów etycznych. Ale ta taka rzeź, co się dzieje, to po prostu mnie przeraża. I teraz na samą myśl o tym <laughs> mówię, mi się płakać chce. Jakbym miała zacząć jeść mięso, no ale z drugiej strony, tak jak mówię, jeżeli słucham swojego organizmu i on mi już przez tyle miesięcy mówi, to już jest cztery miesiące, chyba nawet więcej, to ja po prostu nie wiem, co ja mam zrobić. Kto nie jadł mięsa i zaczął jeść mięso? Powiedzcie mi. O, ktoś do mnie dzwoni, poczekajcie. Obudziłaś się, wstałaś, tak? Powiem Wam, że jak przyszliśmy ze spaceru, to Luna jak padła, tak właśnie dopiero wstała, a minęło już trochę godzin od tego spaceru. Tutaj otworzę, co nie przyszło, nie pamiętam. A! Świeczki chyba? Aczkolwiek nie jestem pewna, zobaczymy razem. Tak, kupiłam sobie świeczki, sztuczne świeczki. Nie chcę po prostu prawdziwych świeczek, bo nie wierzę w to, żeby, wiecie, wdychanie wosku było, wdychanie wypalającego się wosku było zdrowe. Także kupiłam świeczki. Mam jeszcze trochę wosków zapachowych i te woski wszystkie chcę powypalać, ale później chcę sobie kupić olejki, znaczy takie, wiecie, nawilżacz powietrza z olejkami zapachowymi, naturalnymi. Także chciałabym właśnie tutaj przy lustrze mieć świeczki. O wow, one wyglądają jak prawdziwe. <laughs> Patrzcie, to jest świeczka. Zaraz włożę tutaj baterię. Mam baterie chyba takie. Czy to ma być mniejsza? To chyba ma być mniejsza. Ogólnie świeczka wygląda tak. Jest tak jakby... Yy... No nie jest to taki śliski plastik. No i ten płomień wygląda tutaj tak, troszeczkę kijowo. Ale zobaczymy, jak będzie to wyglądało z baterią. Także za chwileczkę wracam. I tak. O, już coś błysnęło, widzieliście? O. <laughs> Spoko wygląda, powiem Wam szczerze. Wow! Fajnie wygląda. Podoba mi się, że tutaj się pokazuje, widzicie? Spoko wygląda. Patrzcie. Na Amazonie oczywiście kupiłam, podlinkuję Wam, bo tak jak mówiłam, chciałabym to do kominka tutaj, już Wam pokażę. Kominek wygląda tak i tam są też te sztuczne świeczki i chciałam właśnie mieć tutaj świeczki z, w świeczniku. Będę te swoje świeczniki przemalowywała, te co mam srebrne, na czarno i chciałam mieć tam świeczkę. Patrzcie, jak to ona wygląda. Tutaj, sorry, talerzyk jest, ale no.
Fajnie wygląda. Spoko. No i robi mi się tutaj, moi drodzy, jak Wam mówiłam, e, mushroom stroganoff. stroganoff. To powinna być kwaśna śmietana. Ja oczywiście robię wszystko z pół porcji. E, a ja dodałam po prostu e, jogurtu greckiego. Tam mam akurat e, beztłuszczowy. Aż jestem ciekawa, wiecie, że ja uwielbiam, uwielbiam pieczarki, a do tego już mi się gotuje woda i będę jadła e, taką pastę pełnoziarnistą. Jest mój obiadek, także obiado kolacja, śniadanie, obiado kolacja raczej powinna być, także biorę się za jedzenie, bo naprawdę jestem na maksa głodna. Czekam, aż mi troszkę auto odparuje i jadę do Sainsbury's, bo muszę po coś pojechać. Ale tu na chwileczkę przy okazji sobie zobaczę, czy coś fajnego jest w sklepie, czy nie ma nic fajnego w sklepie. A w ogóle wychodziłam teraz z domu e, i lisek koło mnie, koło domu stał, centralnie koło drzwi. Także szok, w szoku jestem, że tak wcześnie, bo jest e, dopiero dwudziesta pierwsza, także nie wiem, co on robił. Przeważnie liski, tak wiecie, po nocach, dziesiąta, jedenasta, no chociaż dwudziesta pierwsza czy dziesiąta, to mniejsza z tym. A jeszcze wam chciałam coś powiedzieć, że zauważyłam, moi drodzy, że dłużej już jest jasno. Nie wiem, czy też widzicie, troszeczkę szybciej się robi jasno. <coughs> Przepraszam, troszkę szybciej się robi jasno i zdecydowanie dłużej jest jasno, także czuję wiosnę, czuję wiosnę. Dzisiaj, sorry, że tak tutaj głośno, ale tutaj dmuchawa mi chodzi w aucie. E, dzisiaj też, moi drodzy, dostałam e-maila z B and Q z pracami, które już można robić w ogrodzie, także e, poprzycinać maliny. E, nie obcięliśmy na zimę, bo dosyć długo nam owocowało, no i teraz jest napisane, że przyciąć ze samej ziemi, także tak zrobię. E, no i już można też zacząć siać rzeczy w domu, także hmm. Ja się cały czas pilnowałam kalendarza polskiego, ale jednak tutaj pogoda jest troszeczkę inna, moi drodzy, także nie ma co się sugerować i też dużo z Was mi pisało, żeby się nie sugerować e, rzeczami, które są napisane na polskich nasionach, no bo to jednak jest troszeczkę inaczej. Tutaj wiecie, tu jest inna pogoda zdecydowanie. E, także tak, już się nie mogę doczekać. Na weekend może coś mi się uda porobić. Naprawdę już Wam pokazywałam w ogrodzie, jak to wygląda i już myślałam, że dzisiaj w ogóle coś mi się uda porobić, ale dzisiaj cały Boży dzień pada. Dobra, myślę, że mogę jechać. Także zabiorę Was ze sobą. E, przypuszczam, że już będzie dużo wielkanocnych rzeczy. Już Wam mówiłam nieraz, że ja uwielbiam rzeczy do domu Sainsbury's. Są przepiękne. Także zobaczymy, co tam ciekawego jest. Zobaczcie, jakie serduszko, neon. Tylko takie mocno różowe. Ale fajne. I tylko dwanaście funtów, dobra cena. Zupełnie zapomniałam o walentynkach. Zobaczcie, ile tutaj kartek. Jak zwykle Anglia. Kraj kartek. Zdecydowanie. U, Habitat właśnie to mi dzisiaj wyskoczyło, dlatego chciałam przylecieć. Nie wiem, co jest grane, czy Habitat w Sainsbury's, czy co to jest? Czy Sainsbury's przejął Habitat, czy rzeczy z Sainsbury's należą teraz do Habitat? Nie wiem za bardzo, jak na to patrzeć, ale Habitat chyba e, wszyscy znają. Ale ładnie tu pachnie. Co tutaj tak ładnie pachnie? O wow, śliczne. Patrzcie, jakie to ładne. Wygląda jak prawdziwe. Ale śliczne rzeczy. Ten kaktus też wygląda jak prawdziwy.
Ale ładny zapach tutaj gdzieś jest. Nie wiem gdzie. Hmm, zobaczcie. Przepięknie to wygląda. No zobaczmy, co tu fajnego. Różowo, zielono. Ładny obrazek. Ładnie wygląda, no ale nie moje kolory. Hm, patrzcie, jaka świeczka. Jak miód. Ależ świetny budzik, zegarek. Przepiękny, co? No przepiękny. Oj, patrzcie na ten świecznik też ładny. No ale nie moje kolory. Hmm. To już Wam chyba ostatnio pokazywałam. Bardzo ładnie to wygląda. Sztuczne, co prawda, ale ładne, ładnie wygląda. Ale będę się starała powiesić coś w sypialni koło siebie yy, żywego. O, i zobaczcie, fajne lampki. Jeśli komuś nie przeszkadza żarówka, taka goła jako lampka, to fajnie to też wygląda. Ładne bazy. Co tu jeszcze jest ciekawego? Boże, zobaczcie, jakie prawdziwe. Snake plant. Wow, jak żywa. Przepiękne rzeczy są. Fajne półeczki. Potrójne takie. Fajnie to wygląda. No i tutaj jakieś pierdołki. Afryka, dzika. Hmm. No nie, a to tutaj są zapachy. O, ale pięknie pachną. Ale ładne butelki. Ale drogie, co? Moim zdaniem. piętnaście funtów. No nie wiem, ale zapachy są przepiękne.
Bonnie and Clyde. You can have whatever you like when it's you and I.
Widzę naczynia też. Ale to ładne. Prześliczne talerze. Ale ładne.
Of the world. See us.
Pani wzięła do siebie, tak, bo smutna moja misia była. Dzisiaj pani była smutna, ona mi pomagała. Tylko się dzisiaj zaczęłam smucić, od razu szkodnik przyszedł. Od razu i nie dał mi spokoju. Cały czas mnie nosem trącała. Cały czas. Powiedziałam, że szła do siebie, poszła do siebie, ale cały czas leżała i patrzyła i zajarzyłam, że po prostu, wiecie, chce mnie, <laughs> że tak powiem, wesprzeć, że ją zawołałam i od razu przyszła. Od razu mi też lepiej. No, pani kocha i dziękuję, że jesteś. Pieski to najlepsze stworzenia na świecie. No. Śpi. Śpi, moje maleństwo. Wróciłyśmy znowu, zmokłyśmy trochę. Tak, moja misia. W kurtce czekał nóż olejowy, wszystko w zasięgu ręki. Musiałem być gotowy na każdą ewentualność. Pomyślałem o swojej bezpiecznej codzienności, o problemach z Martą, umowie z Melanią, czekających mnie kolejnych publikacjach, a potem o samotności w wiejskiej chatce. Jeszcze?
Ja pierdzielę, wiecie co? Jolka czyta książkę i...
Nie przesadzaj, bo ty książek nie czytasz, to nie wiesz, co jest w książkach, bebe.
Co, jak, jaki to jest tytuł tej książki?
Ja to cały czas obsesja.
Obsesja. Kto to napisał?
Już zaraz koniec jest.
Jak on się nazywa?
Adrian Bednarek.
Ja jestem w szoku.
Ale Radek!
Przeczytałem jedną kartkę, to jest instrukcja normalnie do porywania i mordowania kobiet. No, hello.
Ale tak samo jak masz filmy i książki, to tak działa właśnie. Już zawsze mówiłam, że tak nie powinno być, nie powinni takich rzeczy publikować, ale tak robią.
Ale ja, ja jestem w szoku. Normalnie daję instrukcję, co ubrać, co, jak przygotować wszystko, żeby porwać i zabić człowieka.
Nie przesadzę. Musisz czytać książki.
No takich książek to ja na pewno nie będę czytał. Kiedyś uwielbiałem czytać, kiedyś uwielbia, uwielbiałem czytać Tolkiena.
No ta jest trochę straszna. Daj trochę wyżej, bo mam pod gardle.
Uwielbiałem czytać Tolkiena i, i lubię fantastyczne i, i takie historyczne rzeczy, ale to to już jest...
No ta jest trochę straszna. To jest jedna z takich bardziej książek, no właśnie takich dziwnych, ale spoko, bardzo, bardzo się fajnie czyta.
No nie, tutaj kupiłem samochód za gotówkę, żeby nie zostawiać śladów, wymieniłem oponę, żeby mnie nikt nie namierzył, zaparkowałem tutaj za murem, żeby nikt mnie nie widział, ubrałem się za żołnierza, żeby, żeby y, wszyscy pomyśleli, że to po prostu żołnierz i żeby nikt nie zapamiętał mojej twarzy.
Ale to jest książka. Tak samo...
To to jest instrukcja obsługi, jak porwać i zamordować, żeby nikt nie widział. No i nie. Nie, nie będziesz czytał tego.
<laughs> Baba, zostaw!
Dziękuję bardzo. Oddawaj, nie będziesz czytać mi takich książek.
Nie szarpij książek. Idź ty już, weź się zajmij swoimi.
A, a tu to co, co to jest?
<laughs> Zakładka od Oli mojej ukochanej.
A co to jest, krówka, czy co to jest?
Myszka?
Z trzema ogonami?
To o, zobacz, myszka.
Nie, ale fajne.
A czemu tam jest do gry? No a nie, nie jest. Tutaj masz nosek, wąsy, uszka i łapki, i łapki. Wiesz, jak mi się dzisiaj chciało pizzy, Boże.
No czemu nie kupiłaś? A, a, bo ja lubię.
Dalej cię czytać?
A? Podoba mi się.
<laughs> Spodobało ci się, nie?
Ja muszę sobie audiobooki chyba wziąć do samochodu ten.
No, ja też myślałam, ale ja z drugiej strony ja wiem, że jak zacznę coś robić, to się nie będę potrafiła skupić. Ja muszę być skupiona. Wiesz, jak będę sprzątała albo cokolwiek, to mi się wydaje, że mi będzie ulatywało wszystko. Nigdy nie robiłam audiobooków. Dajcie znać, jak to jest z audiobookami. Czy to ulatuje, czy trzeba się bardzo skupić, czy można robić swoje rzeczy.
Mi się wydaje, że można robić, bo ktoś jeszcze to...
Niby można robić, ale no ja nie potrafię. Mi się wydaje, że ja muszę być, ja jak czytam, muszę być zupełnie skupiona.
Ja... Ja chyba nie będę mógł. Wiesz czemu? Bo jak jadę ten... Jadę ciężarówką gdzieś i chłopaki, no to no, dzwonią cały czas, no to wiesz, taka praca.
I co chwilę ktoś dzwoni. Mm. Nie.
Ale jak, jak chłopaki do mnie zadzwonią i ja próbuję coś wytłumaczyć w tym samym czasie, jak tam gdzieś dojechać czy coś, to najczęściej przejeżdżam swój zjazd na, z autostrady. I to już mi się zdarzyło chyba z pięć razy. Powiedziałem, nie dzwońcie do mnie.
Nie, ale to coś innego, bo musisz angażować też swój umysł, mi się wydaje. Jakbyś słuchał tylko, wiesz, a zresztą nie wiem. No nie wiem, nigdy nie słuchałam audiobooków, nie wiem jak to jest.
No nie wiem, no muzyki słucham albo jakiejś informacji, wiesz, i nie przejeżdżam zjazdów.
Ale to muzykę albo informację to masz tak, wiesz, w backgroundzie, a książkę to jednak trzeba, mi się wydaje, słuchać. No nie wiem. Nie, ja nie, to nie dla mnie audiobooki. Ja myślę, że bym nie dała rady.
Nie, ale dla mnie audiobooki, jak ty czytasz, ja... I, i fajnie mi się, fajnie mi się słucha ciebie, jak czytasz.
Bo ja ładnie czytam.
No to dukasz jak cholera, ale...
Dukam! Bo ja bym czytała, ale ty byś nic nie zrozumiał, to teraz robię bardzo powoli czytam.
Hmm.
Bo ja w myślach, ja w myślach tą jedną stronę już przeczytam trzy razy, zanim jak na głos przeczytam, bo ja tako tylko lecę. A teraz się staram wypowiedzieć sobie tak, żebyś zrozumiał, wiesz, o co chodzi?
No to mów tak, no to czytaj, czytaj szybko, zobaczymy.
Ale, ale nie nadążę czytać na głos tak, jak czytam w ciszy, Radek. No co ty?
Serio?
No, poważnie?
Ja nie wiem. Nie, ja nie wiem, jak się czyta w myślach, a jak się czyta na głos. Nie mam, nie mam dwóch różnych czytań.
No to weź sobie, popatrz na to. Zobacz na, mm, do kieszeni w spodniach schowałem dwa skalpele. No weź to sobie przeczytaj tutaj.
Gdzie to jest? No faktycznie, czyta się w myślach szybciej.
No, szybciej, no bo nie musisz, wiesz.
No.
A tym bardziej jak ja tobie czytam, to ja też próbuję robić, wiesz.
Ale ja uwielbiam to wyro.
A, jeżeli chodzi o wyro, to naprawił Radosław. Podokręcałeś czy dorozkręcałeś?
Podokręcałem, ale to podokręcałem tak mocno, że aż w drewno się wtopiały te, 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 no.
No ale nie skrzypi.
Jest późna pora dnia.
Dobra, już wyłącz.
Nie ma się co bać, w razie jakby co. Superman z M O. Kapitan Żbik.
What the fuck?
Pomoże ci. A, bo ty nie znasz.
Okay, night night.
Dobranoc.
Dobranoc.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.